Cześć, witajcie. Kolejny vlog będzie. I niestety kolejne odpakowanie. Nic nie poradzę. Nie poradzę. Słuchajcie, troszkę słowem wytłumaczenia może warto by było, nie? Bo same odpakowania, wiem, no. Wiem, że same odpakowania są. Czas. Brakuje czasu, natłok spraw, ale stopniowo, pomalutku zaraz będziemy wracać. Będzie 10. nagroda, będzie też 11. nagroda. Ja pamiętam, na 11 tysięcy obiecałem, że będzie 11. Może się trafi jeszcze 12 tysięcy, to wam zrobię 12. Są pomysły na to, żeby te nagrody były. No ale dzisiaj odpakowanie. Słuchajcie, sklep nazywa się Suga. Suga.pl, chyba tak to było. Link będziecie mieli w opisie. To jest zeszyte pudełko, czy to jest dół? Czy oni zeszywają? Góra. Nie, zeszywają. A, to sobie nie otworzę tak fajnie. No ale dobra. Wiem, co tam jest, aczkolwiek nigdy nie widziałem czegoś takiego na żywca. Zobaczymy zaraz. Ma być wiadro do fugowania, słuchajcie. Nie znam marki, nie znam producenta, nie znam produktu, ale obiecałem, bo mam akurat fugowanie na podłodze. Łazienkę też w sumie będę fugował jeszcze troszeczkę. Pobawię się, przetestuję, dam wam znać, jak to wygląda, co to jest. Akcja jest taka. Wiadro jest rozłożone, więc trzeba będzie sobie go złożyć. Już wam wszystko pokazuję, oczywiście. Suga, wiadro. Dobrze. To jest nieważne na razie. Gąbka, jaka dziwna gąbka, patrzcie się. Ale fajna jakościowo, super. Kurde. Gąbka jest petarda. Kto taką robił? Bananem. Za jasno jest troszkę. Słuchajcie, no. Wygląda rewelacyjnie. Czy to... Kurczę, super ta gąbka, ciekawa. No. Muszę o tym poczytać, bo ja tego nie znam.
Nie znam tego. Ale dobra. Pierwsza rzecz, słuchajcie, zanim to złożę. Wiadro, takie bardzo sensowne. Mega konkretny, gruby. Nie wiem, to ma ze 2 mm. Grube tworzywo. Tu uchwycik, tu kółeczka. Aha, jest opcja na kółka na osiach. I jest opcja na kółeczka takie jak tutaj są w zestawie, czyli wkładane. Dwa z hamulcem, to dam se... Wszystkie są z hamulcem. To dam se jak se chcę. Powiem wam, że konkretnie jest to wiadro. Ja sobie to dobiję potem, po filmie. Nodin Tools. Nodin Tools i Suga. Tak to mają. Jest do filmu, jest do Facebooka i tak dalej. Dobra, fajnie. Już to składam. Czyli tak, na dół mamy kratkę. Ta krateczka też jest taka z tych konkretniejszych. Fajna krateczka. Tu czy tu? Chyba tu. Jest taki elemencik do odciskania. Słuchajcie. Gąbeczek. Odciskamy sobie. Ok. Wszystko jest bardzo, bardzo grube. Takie konkret. Tworzywo, no mega grubaśne to jest. To ma ze 4 mm. Ta płyta tu, u góry. Powiem wam szczerze, że ja tak konkretnego wiadra jeszcze nie widziałem na oczy. Batipaw. Packa gumowa, znaczy silikonowa i Batipaw gąbeczka. Nienacinana, fajna. Fajna, ja lubię te nienacinane. Aha, i tutaj to zostaje potem, a to się wyjmuje. Co nie? Więc można wkłady wymieniać. Fajne. Gąbeczka. Czyli sobie tam cyk, cyk, cyk. Kładziemy tu i wyrzymamy całą gąbeczkę. Tylko nie wiem, czy ja bym sobie tego nie ściągnął albo nie obrócił. Czy to jest do tego?
Trzeba by było jeszcze być normalnym, przeczytać instrukcję, ale o, tak. I tu się to wyciśnie, super. Czyli mam, aha, bo są, to nie wiem, czy to w dwie strony nie działa, że grubsze i cieńsze, czyli można te nakładki jeszcze uzupełnić, ale tutaj akurat jest dość gruba ta packa i ona tutaj, o, spoko. Widziałem taki film, że tu goście na tym stają, we dwóch, na wiaderku, z kółkami. Tu warioty jedne. Powiem wam, że mega konkret. Dobra. Ja sobie to muszę do końca pomontować, opanować temat i moi drodzy, w tygodniu będziecie mieli, mam nadzieję, jeszcze od razu zmontuję filmik z użycia tego. Zafuguję sobie podłogę, co prawda tam tych fug jest jak na lekarstwo, bo to są 120 na 60 płyteczki, no ale przetestuję, jakby nie było. Trzeba to sprawdzić, przetestować, zobaczyć. Może wezmę dla porównania sobie dwa wiaderka i popracuję dwoma, będę wam mógł coś powiedzieć na temat tego, jak pracuje się na wiadereczku z rolkami i jak pracuje się na wiaderku z tą wyżymaczką, z tym wyciskaczem powiedzmy. Czy to zmienia postać rzeczy, czy według mnie nie zmienia. Zobaczymy, przetestujemy, sprawdzimy. W tym filmie to wszystko. Życzę Wam jak zwykle miłej pracy. Trzymajcie się, hej.